To zamiast poczekać praktycznie do dzisiaj, to już wczoraj pan mówię.
Hej, hej, hej marynarze, ej marynarze, jak statek, podoba się? Halo! <laughs> Nie słyszą mnie nawet.
Tak, tak.
Panie Marcinie, dzieci mnie nawet nie słyszą, tak dobrze się bawią, czyli pomysł udany.
Myślę, że bardzo udany dzisiaj pierwszy dzień, inauguracja. I jak widać, frekwencja tak bardzo duża, więc mam nadzieję, że tak będzie przez całe wakacje, nie tylko przez wakacje.
A pana dzieci były współprojektantami tego obiektu może? Gdzieś tam były konsultacje?
Nie, moje, moje dzieci były tak naprawdę inspiracją do tego, żeby takie place zabaw w Sopocie powstawały. No ponieważ mam dwójkę bombli, Leon ma siedem lat, Stella półtorej roczku, więc myślę, że łatwiej mi było to wymyśleć, mając właśnie dzieci.
Dobra, tu spojrzenie z rzutem z twórcą tego, bo przypomnijmy, to w, w ramach budżetu obywatelskiego powstało.
W tym roku też złożyłem kilka projektów, ale tym razem bez placu zabaw. <laughs>